Hej, witaj na kanale Matematyka z Panią M. Dziś w Super Pigułce powtórzymy wszystko, co najważniejsze o ułamkach. Jeżeli chcesz ogarnąć dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, skracanie ułamków w kilka minut, to idealny odcinek dla Ciebie. Zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych odcinków. No a teraz zaczynamy. Zaczynamy od dodawania ułamków. Aby dodać ułamki, musimy mieć ten sam mianownik. My widzimy, że w naszych obu ułamkach mianownik wynosi 6, a więc możemy przejść do dodawania. Dodajemy tylko liczniki, czyli liczby na górze. Mianownik pozostaje bez zmian. 2 plus 3 da nam 5. 2 szóste dodać 3 szóste to razem 5 szóstych. Dodaliśmy tylko liczniki. A co jeżeli nie mamy wspólnego mianownika? W jednym ułamku wynosi on 4, w drugim ułamku wynosi on 2. Aby dodać takie ułamki, musimy najpierw sprowadzić je do wspólnego mianownika. Czyli po prostu w tym przypadku będziemy musieli rozszerzyć drugi ułamek tak, aby na dole znajdowała się czwórka. Oczywiście, żeby z dwójki zrobić czwórkę, musimy pomnożyć go razy 2. Ale pamiętaj, mnożymy zawsze dół oraz górę o tą samą liczbę. Nie możemy rozszerzyć tylko jednej z tych liczb. Więc rozszerzamy 3 drugie o 2. 3 razy 2 to będzie 6, 2 razy 2 to będzie 4. Otrzymujemy 6 czwartych jako drugi ułamek. Teraz już nasze ułamki są takie same. Możemy więc przejść do dodawania. 1 szósta plus 6 czwartych to razem 7 czwartych, ponieważ dodajemy same liczniki. Mianownik przepisujemy. Kolejną ważną kwestią jest wyciąganie całości. Widzimy, że nasz licznik, czyli liczba na górze, jest większa niż nasz mianownik. Powinniśmy więc wyciągnąć całości. Sprawdzamy, ile razy czwórka zmieści się w siódemce. Będzie to oczywiście raz i zostanie reszty 3. Dlatego naszym finalnym wynikiem będzie 1 cała i 3 czwarte. Przejdźmy teraz do odejmowania ułamków. Tutaj zasada jest taka sama jak w dodawaniu. Musimy mieć taki sam mianownik. W naszych ułamkach mianownik wynosi 5. Możemy więc przejść do odejmowania. 4 minus 2 to będzie 2, więc naszym wynikiem będą 2 piąte. I to już jest końcowy wynik. A co jeżeli nasze mianowniki nie są takie same? Również będziemy musieli je rozszerzyć, tak jak robiliśmy to przy dodawaniu. Wspólnym mianownikiem dla trójki i czwórki będzie 12. Musimy więc rozszerzyć pierwszy ułamek o 4, a drugi ułamek o 3. No to rozszerzamy. 2 razy 4 to będzie 8, 3 razy 4 to będzie 12, więc pierwszy ułamek zmieni się na 8 dwunastych. Drugi ułamek rozszerzamy o 3. 2 razy 3 to będzie 6, 4 razy 3 to będzie 12. Otrzymujemy więc 6 dwunastych. Teraz możemy przejść już do klasycznego odejmowania. 8 minus 6 da nam 2, więc finalnym wynikiem będą 2 dwunaste. W matematyce ważne jest, aby przedstawić wynik w jak najprostszej postaci. W praktyce wygląda to tak, że możemy obie te liczby skrócić o 2. 2 dzieli się na 2 i 12 dzieli się na 2. Finalnie otrzymamy więc 1 szóstą. Jest to już końcowy wynik, którego nie możemy lepiej zapisać.
Mnożenie to jedna z najważniejszych akcji, które możemy zrobić na ułamkach. Mnożenie jest bardzo proste. Mnożymy góra razy góra i dół razy dół, czyli 1 razy 3 da nam 3, 4 razy 2 da nam 8. Finalnie otrzymujemy więc 3 ósme. A co w przypadku, gdy mamy liczbę mieszaną, czyli taką liczbę, która ma część całości oraz część ułamkową, tak jak w naszym przypadku 1 cała i 1 czwarta. Najważniejszą rzeczą jest to, aby zamienić liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. Aby to zrobić, musimy pomnożyć całość razy nasz mianownik, czyli 1 razy 4 wychodzi nam 4 i dodać to do licznika, czyli tej liczby na górze naszego ułamka. 1 plus 4 da nam 5. A więc nasz ułamek zmieni się na 5 czwartych. No i możemy przejść do klasycznego mnożenia. 5 razy 3 da nam 15, 4 razy 2 da nam 8. No i znowu, nasz licznik jest większy niż mianownik, więc możemy wyciągnąć całości. Ile razy ósemka zmieści się w 15? Będzie to oczywiście jeden raz i zostanie nam reszty 7, więc naszym wynikiem będzie 1 cała i 7 ósmych. Teraz pora na dzielenie. Dzielenie ułamków jest bardzo powiązane z mnożeniem. Już wszystko tłumaczę. Pierwszy ułamek zawsze przepisujemy, dzielenie zmieniamy na mnożenie, a drugi ułamek odwracamy. Zamiast 1 trzeciej otrzymujemy 3 pierwsze. Czyli tak naprawdę dzielenie zawsze sprowadza się do tego, aby zamienić je na mnożenie. No i teraz możemy już klasycznie pomnożyć. Góra razy góra, dół razy dół. 1 razy 3 da nam 3, 2 razy 1 da nam 2. Finalny wynik to 3 drugie. I to już wszystko. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli ta seria o ułamkach pomogła Ci zrozumieć temat, zostaw lajka i suba. Jeżeli chciałbyś, abym przygotowała jakąś konkretną lekcję, daj znać w komentarzu. Do zobaczenia!